Pozdrowienia z Chitose Airport. Znajduję się tutaj dlatego, ponieważ zamierzam wybrać się do Niseko. Niseko to jest dla wielu narciarzy mekka w poszukiwaniu idealnego puchu. Podobno to jest najlepszy puch na świecie. Ma tą strukturę sypką dzięki niskiej wilgotności powietrza, która jest w Niseko. I zamierzam to sprawdzić, czy faktycznie jest tak super, to jest ta wielka różnica, po którą warto jechać na koniec świata. Pierwszym wyzwaniem, które tutaj jest, to jak nocować. Noclegi są bardzo drogie. Przykład, Hilton kosztuje 3000 zł za dobę. Są też na szczęście hostele. Też nie są tanie, bo ja za swój zapłaciłem 300 zł za dobę, za łóżko w 8-osobowym pokoju, co wydaje się absurdalną kwotą. Jednak ma dobre oceny, jest typu deluxe. Drugim wyzwaniem jest, jak się tam dostać z lotniska. O ile można z Sapporo się dostać, tam jest więcej opcji, a sporo osób przylatuje do lotniska tutaj i chciałoby dostać się bezpośrednio do Niseko. Pociąg raczej odpada, ponieważ jest kilka przesiadek i zawozi nas tylko do samego Niseko, a Niseko to nie jest jak Zakopane, że jedziemy do centrum i tam wszystko jest. Niseko to jest zbiór wielu mniejszych ośrodków, które są od siebie dość odległe i dojazd do samego centrum nic nie zmienia, bo nie można dostać się nawet trzeba kilkanaście kilometrów jeszcze pokonać w jakiś sposób, a już tam nie ma komunikacji miejskiej. Więc wybrałem opcję Chuo Bus. Za dwie strony zapłaciłem około 165 zł, 4580 jenów. By przyspieszyć pakowanie, rozpakowywanie, jest wszystko ułożone w odpowiedniej kolejności bagaże w odpowiedniej miejscowości. Nic nie jest przypadkowe. Z Wi-Fi. Miejsce na nogi całkiem sporo. Nie wiem, że śmieszne tak testować autobus, ale... O, tutaj jest świetnie. I to jest klasa ekonomiczna się chowa. 13:30 punktualnie odjeżdżamy. Tam te fotele, to się chyba rozkłada jeszcze do siedzenia. Brakło miejsca, ale nie sądzę, żeby to wykorzystywali. Pas bezpieczeństwa się zapina w Japonii, w autobusie.
To niestety nie jest mój nocleg, tylko miejsce spotkania z osobą, która mnie odbierze i zawiezie do hostelu. Śpię w Backcountry Lodge, Niseko, a właściwie to jest Moiwa miejscowość. Hotel niczego sobie. Widok też niczego sobie. Stąd nie widać stoku. Mam nadzieję, że tam wstąpię i pokażę go w całej okazałości później. Witajcie w Niseko. Jestem teraz w ośrodku Annupuri. Jeden z kilku ośrodków. Mamy dzisiaj piękną pogodę. Słonecznie, delikatnie tak jeszcze pada śnieg, ale to taki ledwo co. Jest strasznie jasno. I zapomniałem wziąć gogli, więc muszę jakieś pożyczyć. Mam jakieś super świetne narty, niby z tego sezonu. Do jazdy po puchu, ale po puchu jeszcze nigdy nie jeździłem, więc dzisiaj chyba się tylko będę bardziej rozkręcał. A jutro będzie typowy puch. Zamierzam zwiedzić cały ośrodek. Annupuri jest połączony z dwoma innymi ośrodkami. I mam bilet na wszystkie wyciągi w tej okolicy, więc zamierzam trochę pojeździć, sprawdzić, jak to się ma w porównaniu do tych stoków porównywalnych u nas w Austrii, czy Szwajcarii, czy we Francji. Jak to wygląda? Znajdujemy się prawie na szczycie Annupuri. To nie jest to szczyt, jeszcze można dojść wyżej. Na szczyt trzeba dojść pieszo około pół godziny. I na razie się tam nie wybieram. Jak widać, nie jest to super skomplikowany ośrodek porównywalny do tych alpejskich, aczkolwiek tu jest jeden fragment, bo są jeszcze dwa po drugiej stronie, którego można zjechać właśnie tędy na drugą stronę. Chodzi tutaj głównie ten puch i są tak zwane gate'y i tam jest dopiero zabawa. Tutaj tego nie widać, aczkolwiek jest opis tutaj tak zwanych gate'ów tutaj i opisują odpowiednie zjazdy od, jest tutaj bodajże 11 i jest to na własną odpowiedzialność, należy mieć sprzęt antylawinowy, nawet wczoraj zeszła jakaś mała lawina. Ja na razie będę się rozgrzewał na zwykłych trasach.
Dzisiaj jest wtorek, więc powinno być mniej ludzi, ale też dzisiaj jest święto narodowe w Japonii, więc jest dzień wolny. Dlatego prawdopodobnie jest tak sporo osób. O ile kolejka do krzesełka jest niewielka, to do gondoli trzeba czekać około 10 minut. Taki gadżet, żeby nie rysować deski. Składa się na górę i dzięki temu deska się nie rysuje. Nietypowe krzesełko, bo narty zwisają. Ma to swój plus, że się nie rysują, ale mogą spaść. Trochę jest słabo. Easy. Nie widziałem czegoś takiego jeszcze nigdy. Jadę na najwyższy możliwy punkt. No i trochę bardziej wieje. Jest trochę ludzi. Ale też jest ładniej. Tutaj widać dalszą część ośrodka. To jest tak zwane to hirafu, jeśli się nie mylę. Czyli to bardziej znane miejsce. Oprócz drugie po Rusutsu i Niseko Village. Tutaj wieje i pada cały czas. Widać, jak to świetnie wygląda. Wow. I z tego, co rozumiem, to jesteśmy G2, czyli gate drugi. A na wysokości 1000 metrów jest 170 cm śniegu. Dużo osób wchodzi na górę i od tego miejsca właśnie jest teren niezabezpieczony. Na własną odpowiedzialność, wszystkie koszty ponosi się samemu, gdyby coś się stało. I to można sprawdzić, czy nasz beacon, czyli nasz detektor lawinowy, właściwie nadajnik działa. A na górze off-piste. Proszę, jak ładnie. Sprawdźcie ten luksusowy hotel.
Piwo kosztuje 32 zł. Mogło być gorzej. Ten Hilton ma własny onsen. To nie ma szału. Ale jest na zewnątrz, z ładnym widokiem. Recepcja i lobby nie wyglądała najgorzej, ale też to nie było jakieś nie wiadomo co w kwestii nowości. I sporo osób narzeka właśnie, że to jest trochę przestarzały hotel. Pokoje są małe, jedzenie średnie i lokalizacja, mimo że właściwie przy gondoli z beretem, to ogranicza wybór też jedzenia, bo tutaj nie ma nic w okolicy niż tylko to. Ale jeżeli ktoś lubi klimaty takich molochów, ja lubię, ale jeżeli jest nowe, a to nie jest. Widać, że wymaga pewnych renowacji. U nas było to zakazane, żeby pod wyciągiem zjeżdżać, to zrobili specjalne trasy dla osób, które lubią niewyjeżdżony śnieg. No typowego puchu to już nie ma, bo jest mocno ubity. Ale jest slalom, jest trochę wyzwań. Grand Hirafu. Widać ładne sześciokąty, czy gwiazdki ze śniegu.
여긴 사람 되게 많다.
Wow, ale puch. W końcu go znalazłem. Dotknijmy go jeszcze. Sprawdźmy, co znaczy ten puch z Niseko. Leciutki. I się... Idealny. Ojejku, ale super. Rozkosz. Nic, pojedźmy w las. Zobaczymy, gdzie nas zawiezie. Więcej szczęścia niż rozumu. I trochę ładnej pogody jeszcze nie zaszkodziło nikomu. Oho. Gdzie by tu pojechać? Może dalej tutaj. Nie wygląda to za bezpiecznie. Wspaniale. Najbardziej polecam z tych wszystkich ośrodków Annupuri. Jest tutaj najmniej ludzi, do gondoli jest jedna kolejka. A poza tym jest dużo właśnie tras z drzewami, z różnymi slalomami. I tam można znaleźć sporo puchu. Widziałem jeszcze sporo puchu między Annupuri a Hilton Village. Tam pomiędzy były spore kawałki tego puchu na otwartej przestrzeni. Jednak prawdziwy puch jest w tych gate'ach, czyli w tych dedykowanych zjazdach off-piste, na które jeszcze nie mam odwagi i umiejętności. I jeśli miałbym coś polecić już teraz komuś, kto leci do Niseko, że pierwszy się nauczył jeździć dobrze na puchu, by potem tutaj nie tracić czasu na naukę. Jeszcze sam nocleg z zewnątrz. To jest taka chatka, która jest dwupiętrowa. Parter i pierwsze piętro. A tu jest od razu stok, więc dosłownie 50 metrów pieszo i jest się na stoku.
A tu jest pokój sześcioosobowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Trochę jest bałagan, ale to taki klimat. Jestem ja i pięciu Nowozelandczyków. Wszyscy na deskach. Jest klimat tych snowboardzistów. Bardzo. Teraz znajduję się pod ośrodkiem Moiwa. Moiwa jest jednym z mniej popularnych miejsc w Niseko. Przez to tutaj nie ma tłumów, bo właściwie prawie nikogo nie ma. Nie ma żadnych kolejek. Jest też stosunkowo mniej tras, bo są tylko trzy wyciągi. Będąc dokładniejszy, są dwa gate'y. Są dwie trasy, G6 i G10. Niezależnie od tego jest tutaj całkiem mnóstwo połaci, do których można zjeżdżać. Stąd właśnie ten zachwyt tych osób, co tutaj zjeżdżały. I tu mi się najbardziej podobało i były najlepsze warunki, najmniej ludzi, najwięcej puchu. Idziemy na G6. Bo niektórzy mają, proszę, beacony. Chyba chodzi o to, że odejść to w prawo, a nie jechać prosto. No właśnie. Są sporo nawisy śnieżne, więc nie jest wesoło. Nie ma za dużo puchu. Jest, jeśli to można nazwać jeszcze puchem, bo zaczyna się wszystko topić. Gdzieś tak z 15 centymetrów.
¿No? Que te va a grabar. Raúl ha sacado el móvil para grabarte, mira.
Fuck. Ah. Whoops. It's tough. Dobra, nie ma tragedii.
Spoko. Tylko teraz co dalej? Aż ty kurwa macie. O. Idealnie biało. I potem kurde stromy zjazd. Aż ty kuźwa. Holy fuck. Zjeżdżałem po stromszych, ale bardziej po ubitym. Jadę zdecydowanie za wolno, jak na puch. Jeśli dobrze nie odbijam. Bo trzeba się odbijać. Raz, dwa. Raz, dwa. Oż ty kuźwa. Raz, ło. Ło. To jest <laughs> słabe. I patrzcie na moją technikę, ona jest słaba. Się ciepło zrobiło. I niekoniecznie od ruchu. Aż ty kuźwa mać. Tak to jest, jak się nie umie umiejętności.
Coming over, the passion is still inside, falling off. Is it too late to let you know that I'm all in for you? I know you wanted to, and I can blame you, no, no, no.
I can't blame you, no, no, no. That you can't let go. I can't blame you, no. I can't blame you, no, no, no. That you can't let go. I can't blame you, no.
Jestem w dupie. Może te gdzieś ślady mnie prowadzą. A może nie.
That you can't let go. I can't blame you, no.
Oż ty kusiu. Aha. No to fest. Trochę nie wyszło. Ktoś tu miał niezłą glebę. Tak się kończy cwaniakowanie. Jeżdżenie w dzikość. Muszę tam do góry dojść jakoś. Tam widziałem trochę ludzi i widziałem, że zjeżdżają, nie szli, więc jest nadzieja, że tam jest normalnie. Tylko właśnie muszę tu zejść, przejść przez rzeczkę. <laughs> Przyszedłem to, tam są ludzie, ale zdejmują deski, kurde. Trzeba iść do góry chyba. Aj, aj, aj. Do mnie ten przekaz trafia. Więc idę do góry. Wszystko ładnie oznaczone. Wydeptane. Tylko iść. Próbuję się wydostać z tego gąszczu. Jest coraz więcej śladów, więc chyba już jest ok. Słychać muzykę, więc jest dobrze. Muzyka zbawienia. Czas na małe podsumowanie Niseko. Byłem tu tylko 2 dni i to jest zdecydowanie za mało, by ocenić cały ośrodek, wszystkie możliwości. Jednak jechałem to głównie z perspektywy, żeby w ogóle to zobaczyć. Czy to sławne Niseko jest tego warte. I jeśli ktoś jedzie z perspektywą jazdy głównie po stokach i trasami, no to może się zawieść, bo ilość tras jest niewielka, a na tych bardziej rozbudowanych ośrodkach są kolejki. Jednak do Niseko nie jedzie się po to, by jeździć tymi trasami, tylko właśnie korzystać z tego, co jest poza trasą. A co z mojej perspektywy może i nowicjusza, To fakt, że to jest ogrom ilości tras, które są poza stokami i są to całkowicie legalne trasy, dedykowane właśnie na jazdę w lesie i także jazdę po stokach zupełnie stromych, niezalesionych. Więc jedyne, co bym polecał, jeżeli ktoś marzy o takiej jeździe, to trzeba się przygotować wcześniej w Polsce, w domu, poćwiczyć. Ja tego nie robiłem, więc nie wykorzystałem w pełni potencjału. Dodatkowo jazda samemu też utrudnia taką jazdę, bo w grupie raźniej, w grupie lepiej, w grupie też jest bezpieczniej. Cena jest dość adekwatna, nie jest to bardzo droga impreza. Jeżeli znajdzie się dość tani nocleg, na przykład właśnie hostel, których jest kilka, a w wielu takich znanych kurortach hosteli nie ma, więc to jest plus. Bo same karnety też nie są przytłaczająco drogie. Można kupić karnet za niecałe 200 zł za dzień, co jest często taniej niż w Europie Zachodniej. A nie spotkałem się, by było tak duża ilość tras przygotowanych specjalnie dla narciarzy jeżdżących poza trasą. Przygotowane mam na myśli to, że potem można być wyciągiem i są linie, gdzie nie można jechać, są oznakowania, jeżeli wejdziesz poza trasę, które mi się też przydały. I czy jest niebezpiecznie? No, wszystko zależy od umiejętności. W moim przypadku było paru miejsc niebezpiecznie, bo umiejętności za bardzo nie posiadam. Jednak uważam, że to jest całkiem dobra opcja dla osób, które poszukują wrażeń poza stokiem. Tylko trzeba trochę dłużej. Jeżeli ktoś chce doświadczyć tego świeżego, ogromnego puchu, w którym można się zapaść aż po pas albo głębiej, no to trzeba swoje wyczekać. Tutaj nie padało przez dłuższy czas, minimum tydzień tutaj ludzie spędzają, jak nie więcej. A nawet gdy nie spadnie śnieg, to jest gdzie jeździć. I nawet w tym, wydaje się, małym ośrodku jak Moiwa, gdzie są tylko dwa wyciągi krzesełkowe, tutaj większość osób spędza wiele dni i się nie nudzi. Czy ten puch jest faktycznie inny? Nie wiem, nie przekonałem się. Na pewno jest go sporo, jeżeli tylko pada śnieg, a tu z reguły pada.
To był ostatni, szósty odcinek z Japonii. Kultura, która nie przestaje zadziwiać. Podróż, która spełniła moje oczekiwania. Miejsca, w których istnienie trudno uwierzyć, patrząc tylko na zdjęcia. Skrajności. Przyroda. Wyzwania. Ludzie.